Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne skorpionki. Skorpionki, które są wśród zacnego grona moich widzów, subskrybentów, jak również skorpionki, które pojawiły się tutaj pierwszy raz. Zapraszam, zachęcam do wysłuchania. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba, a jeśli Wam się spodoba, no to oczywiście zachęcam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Moje piękne skorpionki, horoskop tygodniowy, ekspresowy, taki podgląd tygodniowy na tydzień, kochani, od 6 do 12 lutego roku 2023. Zobaczymy, jaka energia do Was idzie w tym tygodniu, na co zwrócić szczególną uwagę, a na co uważać. Także zaczynamy, nie gadamy. I okej, kochani, ja już tasuję karty i powtarzam Wam jak mantrę. Jest to przekaz ogólny, nie wszystko musi do Was pasować, nie wszystko musi z Wami rezonować. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza. No i oczywiście pamiętajcie, że no przekaz ogólny charakteryzuje się tym, że no nie zawsze wiąże się tak właśnie stricte z naszym życiem. Czasem tu są ważne, takie cenne wskazówki, sugestie od kart, więc bierzcie to pod uwagę. Dobrze, skorpionki, już zaczynamy. Cóż tam u Was w tym tygodniu? Wyzwanie dla skorpionka na ten tydzień. Co ciekawego w pracy, w finansach? Miłość, uczucia. <clears throat> I rada. Skorpioneczki, dobrze. Dobra, skorpionki. Wyzwanie na ten tydzień, tak? Taka energia z zewnątrz, która do Was przyjdzie, która będzie Was dosłownie otaczać, <laughs> która się będzie Wami opiekować, no i Wy albo się będziecie musieli zmierzyć z tą energią, albo ją po prostu przyjąć do swojego domu, dosłownie, do serca, do duszy. Kochani, w tym tygodniu sprawy nabierają tempa, jeśli chodzi o Was, skorpionki. Wszelkie sprawy, bez względu na to, czy one dotyczą spraw osobistych, zawodowych, uczuciowych, to tutaj mam taką informację, że w tym tygodniu to, co albo musiało zostać odłożone w czasie, albo na co czekaliście długo, takie wyczekiwane jakieś efekty jakiejś Waszej pracy czy jakichś Waszych wysiłków, w tym tygodniu nabierają tempa i wreszcie zaczyna się ruch, coś się zaczyna po prostu dziać w życiu skorpionków. No, mam wrażenie, że na to skorpion czekał i razem z tym pędem będzie mógł również ruszyć i pędzić przed siebie, kochani. Kochani, ale wiecie, to jest też taka energia, która bardzo często mówi, że tutaj może się pojawić dużo, za dużo nawet tych przyspieszeń, za dużo wydarzeń jednocześnie.
Które trzeba będzie sobą jakoś połączyć, nie? I można się czasami troszeczkę w tej prędkości, w rozwoju tych sytuacji, które się tutaj będą rozwijać, można się czasami pogubić, tak? Więc na to zwróćcie, kochani, uwagę. Ale to jest też taka, wiecie, energia, która pokazuje, że wy, skorpionki, będziecie, tak jak te strusie pędzi wiatry, tak? W tym tygodniu. Wy będziecie, tak wam się będzie chciało, po prostu wam się będzie chciało działać. Nie to, że siedzę i marudzę, tylko działam, ruszam, przyspieszam swoje życie, przyspieszam sprawy, na których mi zależy. Także fajnie, fajnie. Taki troszkę <clears throat> prędki tydzień, ale przynajmniej nudy nie będzie. <laughs> Dobra, kochani, i praca. Kochani, w pracy. Bardzo fajna energia, kochani. Tutaj energia, wiecie, wyrównywania wszelkich rachunków, wyrównywania na przykład wypłat, tak? Jeżeli ktoś ma jakąś zaległą wypłatę, zaległą premię, jakieś fundusze, które się Wam należą, pamiętajcie, za wykonaną pracę lub najzwyczajniej w świecie się Wam należą, bo skorpion zapracował na to, tak? No to w tym tygodniu możecie się spodziewać tych wszelkich właśnie wyrównań finansowych. Ktoś być może jakiegoś dłużnika macie też. Tutaj oczywiście ktoś Wam oddaje ten dług. Może to być oczywiście dług wdzięczności w pracy jak najbardziej, niekoniecznie finansowy. Ale tu jest właśnie zwroty wszelkich długów, niedopłat i tak dalej. Zwróćcie też, skorpionki, w tym tygodniu uwagę, czy Wy nie macie u kogoś jakiegoś długu, czy też tutaj nie trzeba oddać, tak? Zrewanżować się. Na to zwróćcie, kochani, uwagę. I co, kochani? Bardzo sprawiedliwa ocena Waszej pracy w tym tygodniu przez pracodawców. Możliwa za to jest oczywiście nagroda, hojne wynagrodzenie takie, a przynajmniej pochwała, że skorpionku dałeś radę, postarałeś się, super. Także fajnie, fajnie. Tu, kochani, dosłownie, to jest taka energia, jeśli chodzi o sprawy finansowe i zawodowe, nie? Taka energia, co dajesz, to dostajesz, czyli im lepszy wkład w pracę, tym wynagrodzenie większe i bardziej satysfakcjonujące. Ale wiecie, to jeszcze taka, wiecie, w pracy, ta atmosfera w pracy będzie taka dosyć fajna. A taka, wiecie, każdy każdemu będzie pomagał, wspierał, więc fajnie. Więc jeżeli ktoś tutaj poszukuje właśnie pracy, kochani, no to w tym tygodniu możecie liczyć na kogoś, kto Wam po prostu może nie tyle za rączkę Was poprowadzi, ale po prostu Wam pomoże, wesprze Was w poszukiwaniu tej pracy, da Wam jakieś tam, nie wiem, ofertę jakąś ciekawą znajdzie i Wam pokaże, tak? Także weźcie sobie to pod uwagę. No, dobra, kochani. Ja tak szybko tym razem, kochani, bo naprawdę ja dzisiaj jestem ledwo żywa. Zostaliście bliźnięta i skorpion zostało mi na koniec. Ja naprawdę robię to już <laughs> resztkami sił. Resztkami sił. A propos właśnie miłości, tutaj macie siłę tej miłości. Energia waszej miłości jest no taka silna tu, także tak, tutaj idą sprawy Też szybko się tutaj ruszają, kochani. I dla związków istniejących, kochani, to jest taka informacja, to będzie walka. Walka o wasze szczęście, o wasze wspólne szczęście, kochani. Być może coś Was poróżniło ostatnimi czasy i w tym tygodniu znajdujecie taką siłę przebicia do tego swojego partnera lub partnerki, lub wasz partner znajduje właśnie siłę przebicia, żeby do was dotrzeć, żeby się dogadać, no chodź już cię tutaj pogłaskam, nie złość się, nie denerwuj na mnie, tak? To jest taka, wiecie, chęć walki z przeciwnościami, więc jeżeli macie jakieś tam po boku takich pobocznych ludzi, którzy lubią się wtrącać w waszą relację, no to jest wspólnymi siłami pokonacie tych takich upierdliwców, którzy próbują mieszać się w nie swoje związki. Także taka tutaj informacja. Ale wiecie, to jest taka wiara w siebie, więc Skorpion poczuje też w tym tygodniu, że da radę, że uwierzy, tak? Że zawalczy o ten związek, zawalczy o kogoś, jeżeli jeszcze jesteś singlem i masz kogoś na oku ciekawego. Jest tutaj gotowość do walki. I taki, tylko pamiętajcie, żeby ta walka była taka, wiecie, jak to się mówi, taka bardzo wyważona, żeby tutaj kogoś nie spłoszyć dosłownie, <laughs> żebyście się nie rzucali na to swoich partnerów i partnerki, potencjalnych partnerów, jak lwy dosłownie, jak na zwierzynę do pożarcia, tylko delikatnie, delikatnie, z wyczuciem, kochani, z wyczuciem. Najpierw tak obczajcie, nie? Czy ta osoba rzeczywiście chce z wami tak fajnie się dogadać, czy nie jest gotowa do tego podrywu, nie? Do tego ataku. Także w ten sposób. Super energia, kochani. Także tutaj w miłości raczej się nic nie powinno dziać. Tutaj macie taką energię, wiecie, pewności siebie, miłości do samego siebie, miłości w co? We własne możliwości, kochani. Taka siła pojednania przede wszystkim tutaj. Więc jeśli macie jakieś osoby, z którymi warto jakiegoś, mówiłam lew, widzicie, ja kompletnie nie myślę lwa, to właśnie... No, może ten lew będzie walczył. Dobra, kochani. I rada, kochani, dla Was. Przede wszystkim nie zamykajcie się w tym tygodniu. Nie zamykajcie się, nie ograniczajcie, zwłaszcza własnej głowy, bo tutaj idą fajne i w pracy, i w ogóle w tym tygodniu dla Was, skorpionki, fajne takie przyspieszenie, więc postarajcie się nie zamykać na te okazje, które się tu będą nadążać. To może troszeczkę, widzę, tu może troszeczkę przytłaczać i czasami takie własne ograniczenia skorpionki mogą mieć w głowie, czy ja dam radę, czy ja wyrobię na zakrętach w tym pędzie. Wyrobisz, skorpionku, tylko pamiętaj, że jeżeli poczujesz ten lęk, ten strach, chęć wycofania się w całym tutaj natłoku tych wydarzeń, pamiętaj, to stworzy Twoja głowa, skorpionku, i być może to będzie taki troszkę instynkt samozachowawczy, żeby się po prostu nie przemęczyć. A ten tydzień dla większości znaków jest dość takim męczącym tygodniem, trudnym tygodniem, tak energetycznie trudnym, wiecie, tak dużo tutaj przytłacza. Więc postarajcie się, kochani, Dosłownie nie ograniczać do własnych uprzedzeń i taką cierpliwość w sobie odnaleźć, tak? Znajdziecie rozwiązanie i takie tempo, odpowiednie tempo, żeby ogarnąć tutaj te wszystkie sprawy. Dobra, skorpionki. Jeszcze aniołek dla Was i ja idę <laughs> pod kocyk. Dziękuj za dobro i pomnażaj je. Właśnie, skorpionku, tutaj idzie to dobro, tutaj są te rewanże, są te szanse w miłości, w uczuciach. Tutaj idzie do Was, przyspiesza do Was to, na co czekaliście. Więc dziękujcie Wszechświatowi za to dobro, które do Was w tym tygodniu idzie i pomnażajcie jej, ta? Pomnażajcie właśnie, nie blokujcie się, bo to, co tutaj się narodzi w tym tygodniu, ma potencjał na przyszłość, zarówno właśnie w pracy, jak i w miłości, jak i w życiu osobistym. Więc dziękujcie, cieszcie się tym i nie zamykajcie swojej głowy na to, co się w tym tygodniu wydarzy. Dobrze, skorpionki, życzę Wam pięknego tygodnia. Działajcie, kochani. Odpoczywajcie przede wszystkim, nie przemęczajcie się tak, żeby później nie było, że w piątek wieczorem, tak jak ja, ledwo będziecie siedzieć. Co pięknego tygodnia, skorpionki, Wam życzę. Niech się dzieje samo dobro, samo pozytywna energia. No i co? Widzimy, słyszymy się niebawem, a ja żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!